Przez zabudowę, przez infrastrukturę. Kiedy <clears throat> jeżdżę po terenie powiatu i wokół Łukowa, kiedy powstało mnóstwo miejscowości, tak naprawdę prawie wszystkie miejscowości okoliczne połączyły się z Łukowem. To już nie są oddzielne. <clears throat> To za ileś tam lat, za kilkanaście, to będą dzielnice Łukowa.
Mhm.
Więc y, taki przykład to na przykład jest, y, jest Zimna Woda, y, jest Zalesie, <clears throat> w jaki sposób się y, połączyło ze sobą, kiedy w ciągu półtora roku wyrosło y, jedenaście nowych budynków zostało wybudowane, jednorodzinnych.
Mhm.
I to jest, i to jest wszędzie. Więc problem jest bardzo popularny dla, dla całej Polski. Ta zwierzyna nie ma się gdzie podziać. <clears throat> W związku z tym coraz częściej będziemy widzieli takie zjawiska, że lisy, borsuki, zające, wiewiórki, kuny, ale także większe zwierzęta jak sarny i jelenie lub łosie będą, będą widywane na ulicach miast.
Mhm. Właśnie łosie.
<clears throat> Dziki, o, o dzikach przecież zapomniałem, które już są zmorą w miejscowościach nadmorskich. Świnoujście, Koszalin, Gdańsk, całe Trójmiasto. Jest problem z dzikami. Więc te, te zwierzęta po, po pierwsze tracą instynkt samozachowawczy, przestają się bać ludzi, bo one są po prostu zmuszone gdzieś być, gdzieś być. Więc y, można coraz częściej spotkać się z takimi zwierzętami. Y, <clears throat> drugą, drugim takim y, powodem, dla którego zwierzęta występują w miastach, to jest ich rozrodczość. Y, Kiedy nie ma presji ze strony drapieżników naturalnych, a naturalnymi drapieżnikami dla warunków polskich przez ubiegłe wieki to były na początku niedźwiedzie, dopóki były puszcze, a potem wilki. Niestety w tej chwili ta liczba wilków jest ograniczona, niedźwiedzi nie ma, więc ta presja jest mniejsza, bo jakąś presję wy-, wy-, wywierają także i zdziczałe psy, ale <clears throat> niewielką.
Mhm.
Więc ta rozrodczość robi to, że tych zwierząt jest coraz więcej i on, on po prostu musi się podziać.
No właśnie, ile tych, ile tych łosi na terenie powiatu?
Człowiek kom-, próbuje kompensować te, te mechanizmy wskutek braku dużych drapieżników przez łowiectwo, czyli regulowanie liczebności odpowiednich populacji, ale
Do łosi się zdaje się nie strzela.
dokładnie tak, więc można regulować <clears throat> w zakresie dzików i to się dzieje w przypadku zwłaszcza S F u, to się dzieje w przypadku saren, jeleni, <clears throat> natomiast szereg gatunków jest poddanych ochronie albo całkowitej, jak wilk, Albo częściowej, jak łoś, na który jest wprowadzone moratorium. <clears throat> Mora- Przepraszam.
Mhm.
Moratorium zostało wprowadzone na okres dziesięciu lat. W tej chwili mija chyba już siedemnaście czy osiemnaście lat i nie ma żadnego ważnego, żeby zdjąć. A tych, tych zwierząt, konkretnie łosi, jest zwyczajnie za dużo.
A w powiecie łukowskim ile pan szacuje, że może żyć?
Jest zwyczajnie z... Słucham?
W powiecie łukowskim jaki, jakie są szacunki co do, co do liczebności łosi?
Ja myślę, że to już jest sto kilkadziesiąt sztuk. Niedługo się zbliżymy do wielkości dwieście. To jest, to jest zbyt dużo i to jest zagrożenie komunikacyjne. To jest już realne zagrożenie dla ludzi, że można wjechać na takie zwierzę i bardzo poważne szkody wyrządzić nie tylko samochodowi, ale i człowiekowi.
Panie Grzegorzu, jeszcze mam pytanie, jeżeli no, ktoś jest w centrum Łukowa i widzi, czy w ogóle na przyszłość, tak, bo takie rzeczy mogą się zdarzać, jak pan mówi, widzi dzikie zwierzę, jak się należy zachować?
Tak, tak, jeżeli widzimy dzikie zwierzę, nieważne czy jest to wiewiórka, czy jest to kuna, czy jest to tchórz, lis, sarna, czy też łoś. Pierwsza zasada, nie podchodzimy. Ja wiem, że naturalny odruch ludzi to jest wyciągnięcie telefonu i podejście jak najbliżej i zrobienie fajnego ujęcia, albo jeszcze selfie z takim zwierzęciem. Jest to głupota. Jest to głupota.
Mhm.
Jest to nieroz-, nierozważne. Zwierzę nigdy nie wiemy, w jakiej jest kondycji. Po pierwsze, może być najzwyczajniej w świecie chore na szereg zoonoz, czyli, czyli chorób przenoszonych przez zwierzęta. Niektóre z nich są bardzo groźne, jak chociażby wścieklizna. Nie wiemy, nie wiemy tego na pewno. Więc możemy się zarazić nawet od zwykłej wiewiórki wścieklizną.
Mhm.
Więc nie wyciągamy rąk, nie próbujemy dotknąć, nie próbujemy głaskać, nawet jeżeli jest to małe zwierzę, nawet jeżeli było, byłby to mały łoś albo mały dzik. Nie, to jest po prostu niebezpieczne. Natomiast druga sprawa to są sprawy behawioralne, czyli zachowanie tych zwierząt. Proszę sobie wyobrazić, że y, znajduje się pan w jakimś obcym dla siebie miejscu, nieznanym, nie poznaje pan konfiguracji terenu, jest pan oszołomiony, zamroczony, to człowiek również zachowuje się agresywnie, jak zwierzę.
Mhm.
A jak ma się zachowywać zwierzę? Zwierzę ma dwa mechanizmy do dyspozycji. Ucieczka albo walka. Więc jeżeli poczuje się osaczone, zagrożone, jeżeli nie będzie mogło uciekać, to po prostu zaatakuje. I tyle. I to wcale nie jest coś nadzwyczajnego. To są normalne procesy behawioralne, biologiczne. I tyle. Więc nie dotykamy, nie zbliżamy się, informujemy odpowiednie służby.
Czy to jest policja, czy weterynaria, po to, żeby w jakiś sposób zorganizować transport.
Mhm.
Jeżeli jest to duże zwierzę, jeżeli nie da się delikatnie przegonić w tereny zielone, gdzie będzie mogło przejść sobie dalej już na, na, na łono przyrody i dalej funkcjonować, ale na przykład trzeba odłowić, ponieważ dostało się na teren jakiejś zamkniętej działki, albo jest już ranne, bo przeskakując przez ogrodzenie spowodowało u siebie rany.
Mhm.
No to niestety tutaj nie obędzie się bez pomocy weterynarza. Weterynarz będzie musiał środkiem i specjalnym karabinem, tak zwanym karabinem Palmera, służącym do czasowego usypiania zwierząt, uśpić to zwierzę i musi być zorganizowany transport, żeby przetransportować w, znowu w te naturalne dla zwierzęcia.